Jej serduszko wykonuje skurcz i rozkurcz, skurcz i rozkurcz. Za chwilę zamknę oczka.
Misiu.
Jest! Pyk, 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 pyk. Jest! Żyje! Ale straciła przytomność. Trzeba zrobić zimny okład na głowę, rozluźnić okolice szyi. Przesuń się, kochanie. I nóżki przesuń się. Podnieś wyżej nóżki. Poproszę krzesło to niebieskie. Rączki trzeba podnieść do góry. Daj misiu. Daj misiu.
Mam krzesło już.
Słuchajcie, Sebastian już niesie krzesło. Zuzia, puść.
Krzesło? Daj.
Zuzia, puść.
<laughs> Nie chcę żyć.
A ja chcę być też
Trzeba podłożyć poduszki. Dobrze? Ale tak, żeby ta krawędź nie raniła i żeby nie była ostra. I oczywiście rączki do góry. Zróbcie dużo przestrzeni, żeby było dużo tlenu. Trzeba otworzyć okno, a gdyby się wszystko działo na słońcu, to trzeba zrobić taki parawanik. Przytrzymaj dziewczynce. Rączki przytrzymaj wysoko. Proszę bardzo. Chodź, pomóż. Chodź. Stań tutaj. Stań tutaj. Trzymaj fartuch. Trzymaj. Trzymaj za dwa rogi. Nie bój się. Tu są rogi. Jeden róg. Jeden róg trzymaj. I drugi róg trzymaj. No i troszeczkę się posuń do tyłu. O, proszę bardzo. I taki parawanik tworzymy z fartucha.
Wiktoria, usiądź.
Jeśli jest słońce, prawda? Prawda? I dziewczynka ma teraz cień. Już słońce nie uderza w jej głowę. Nie jest jej za gorąco, prawda? Zgadza się? Tak? Uchwyciliśmy?